Zestaw mebli Maple produkcji Ikera trafił do kolekcji Muzeum Narodowego w Warszawie już w dwa tysiące siódmym roku. Wtedy to po konkursie Prodeco przyjęliśmy przykładowe trzy obiekty z tego zestawu i mam taką cichą satysfakcję, że byłam w jury tego konkursu i udało nam się nagrodzić właśnie te meble, odnajdując ich walory, które okazały się po tych kilku latach ciągle aktualne. I wydaje mi się, że, że to był dobry, to była dobra ocena.
W krzesłach Maple e, najciekawsze jest to, że są one meblem bardzo uniwersalnym. E, możemy je wykorzystać w domu, w kawiarni, w biurze. E, nadają się praktycznie do każdych wnętrz, a to, że produkowane są w szerokiej gamie kolorów, jeszcze bardziej zwiększa te możliwości.
Jest to wyjątkowe krzesło, głównie dlatego, że jest to krzesło, które już po raz trzeci będziemy mieć przyjemność wręczyć jako nagrodę za najlepszy przetwór roku. Jest to krzesło piękne, wygodne, no i cieszy co roku naszych przetwórców, a to jest dla mnie najważniejsze.